Dobra. To ja, wasz szplajsman.
Oj, słoneczko.
Będziemy dzisiaj szplajsować stalówkę. Nie jest za dużą liną, ale mam nadzieję, że na przykład będzie dobra. Może ja podsunę, żeby było lepiej widać.
Mhm.
Zaczynamy od tego, żeby zrobić standardowo, porozdzielać wszystkie 6 pokrętek. Ja już duszę wyciąłem. Tak, widać, że jest wycięta.
Ten dzędzelek.
Tak, to zaczynamy od tego, że musimy przełożyć marszpikiel, w tym wypadku nożyk, stan jaki jest, każdy widzi, przez środek liny, ale omijając duszę, i najlepiej by było, żeby nam od razu przeszedł przez 3 pokrętki, co to będzie naprawdę przy tej lince wyczynem. Mamy na razie przez dwie przełożone, tak? Można powiedzieć, widzimy, o. O!
Czekaj, daj zbliżenie.
Teraz poczekajcie, żeby sobie palców nie pociąć. Proszę bardzo. Przechodzi przez 3, widzimy? 3.
Mhm. Obróć jeszcze?
Proszę bardzo, znowu 3.
Tak jest.
I dusza, jakbyśmy tutaj się dobrze przyjrzeli, to jest pod naszym nożykiem. Zawijamy oczko i dzielimy sobie linę na dwie grupy po 3 pokrętki, tak? O. W ten sposób. Widzimy, są 3 z tej strony i 3 z tamtej. Pierwszą pokrętkę, jeżeli mamy w ten sposób od dołu, przekładamy tak, jak nam przeszedł marszpikiel. Nie wiem, czy wy to będziecie widzieć.
Tu widać. Mhm.
Powoli, przez wszystkie 3, tak?
Tak jest.
Generalnie to powinienem przełożyć pod, ale że nóż jest większy niż dziurka, to muszę zrobić to nad nożem. I zaciągamy do końca.
Mhm. Dobra, tu widać to ładnie. Mhm. Pod trzema ładnie widać.
Teraz trzeba trochę odpuścić.
I następną przełożymy pod dwoma podkrętkami. O!
Mhm.
Kolejna. Tu widzimy dwie pokrętki na nożyku.
Mhm.
Dobrze. I staramy się przełożyć kolejną pokrętkę. To będzie faktycznie ta.
Mhm. No jest.
No jest. Mamy dwie. Dociągamy. Najważniejszą rzeczą na samym początku pamiętajcie, żeby dociągać. Dociągać. Dociągamy. Dociągamy. Wtedy unikniemy takich brzydko wychodzących na początku szplajsu wąsów, tak?
O, później już nie dociągnie.
Potem jak już przełożymy tak, jak się wszystko należy, to już nie będzie opcji, żeby to dociągnąć. Na samym początku dociągamy. Trzecią pokrętkę z kolei. Tak, mamy pierwszą, drugą, trzecią. Przekładamy tak, jak było.
Pod jedno.
Wchodzimy i tylko pod jedną, tak? Pierwsza szła pod trzema, druga szła pod dwoma, trzecia idzie już tylko pod jedną.
Ja wezmę, żebyś nie ukopnął.
Wejdziemy z tej strony. Bierzemy, przekładamy pod jedną. Nie wiem, widać?
Mhm. No, widać, widać. Mhm.
Nie zasłaniam ręką.
O, spokojnie, widać.
O. Raz, dwa i trzy. I co robimy? Pamiętajcie, dociągamy, tak? Dociągamy, bo to nam na przyszłość bardzo ułatwi sprawę. Czyli dwie mamy załatwione. Żeby nie było, zwiniemy je sobie taśmą, żeby nie przeszkadzały.
Dwie czy trzy?
Trzy.
Trzy.
Tak.
Dobra, teraz najważniejsza rzecz w sumie.
Tymczasowo, żeby nam to nijak się nie pamiętało pod rękami.
Tudzież nie wydubało oka.
O, w tym przypadku to jest mało realne, za małe są, ale przy dużej linie, jak się robi dużą linę, obracamy. No i teraz
No, teraz najważniejsze. To powolutku.
tutaj nam wystaje ta dusza, tak trochę niefortunnie. To ją sobie tak na bok całkiem gdzieś tu wyciągniemy. Niepotrzebnie, no ale metalowa jest i ciężko będzie ją uciąć. O, powiedzmy, że jej nie mamy. Pierwszą pokrętkę od dołu, idąc w kolejności, to jest jedna, to jest trzecia, a to jest druga. O, w ten sposób się układają, tak?
Dobra, widać.
Przekładamy. Tu mamy przez 3.